Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Marta i dzisiaj jedziemy sobie z Natalią w teren na konikach z Foxem i z Aronem. I jeszcze w ogóle mam dla Aronka nowy kantar, więc idziemy do stajni, przymierzymy nowy kantar na Arona i szykujemy się do wyjazdu w teren. Aronek już w boksie, chyba Natalia go sprowadziła, tak mi się wydaje. Aron, jak Ci się podoba Twój nowy kantar? Musimy go przymierzyć zaraz. Sprowadziłaś Arona?
Tak.
Dziękuję. Przywitaj się z widzami. Powiedz, że jedziemy w teren.
Hej. Jedziemy w teren. W końcu.
A czemu już masz kask?
Dawno już nie byliśmy. Bo ja wsiadałam na kuca.
A, okej. To ja idę czyścić.
Ja też. I się siodłać.
Ok, ok. Powodzenia.
Dzięki.
Proszę. Patrzcie, jakie mam fajne klapki standardowo w stajni. Dobra. Przynoszę sobie rzeczy najpierw i za chwilę szykuję Aronka w teren. Dobra, mam już rzeczy pod boksem i już Wam pokazuję, co dzisiaj zakładamy na Arona. Ubieram dzisiaj czaprak, który przyniósł mi pecha na zawodach, ten brokatowy, piękny glitter z Eskadrona. Niestety na zawodach miałam upadek. Mam nadzieję, że w terenie przyniesie mi szczęście. Siodełko, zwykłe ochraniaczki, moje buciki i cała reszta. Bierzemy Arona i przymierzamy na niego nowy kantarek. O Jezu, nie mogę go wyjąć. O, taki piękny, z nowej kolekcji. Jest cudowny. On ogólnie na żywo jest trochę bardziej niebieski, a w kamerze wydaje się trochę biały, ale uwierzcie mi na słowo, że on jest niebieski. Uwaga, uwaga, oto kantar z nowej kolekcji na Aronku. Teraz może trochę widać bardziej, że on jest niebieski, ale nadal jest jaśniejszy niż na żywo. Serio, na żywo one są troszeczkę bardziej takie wyraziste, te kolory. Uważam, że Aronek wygląda przepięknie, jak we wszystkim, bo ładnemu we wszystkim ładnie. I teraz czas na czyszczenie. Aron już gotowy do wyjazdu w teren. W ogóle mam brudną bluzkę. Jest osiodłany i ma ubrany wielokrążek, dlatego, bo w tym ogłowiu był już wpięty wielokrążek i po prostu nie chciało mi się go przepinać, ale wpięłam sobie wodze na to wyższe kółko, żeby było delikatniejsze działanie i dlatego go ma. Tak się prezentuje Aronek osiodłany. W ogóle Aron to chyba zapomniał, jak to jest mieć ubrane wędzidło, bo ostatnio cały czas jeżdżę na kordeo albo na kantarze i w ogóle nie pamiętam, kiedy ostatnio on miał wędzidło w pysku, chyba na treningu skokowym tym poprzednim, czyli nie wiem, ponad tydzień temu. Więc Aron w szoku. Ale pięknie mu w tym granatowym czapraczku. Grubasek. Czekamy na Natalię, bo coś jej powoli idzie. Ja nie wiem, co ona tam robi. Aron sobie zerwał aporcik z drzewa. Boże, jaka ogromna gałązka. Co za koń.
Possible, że ja byłam tu przed tobą, czekałam na ciebie, a teraz jesteś szybciej niż ja.
O, idzie. A co, ty też nagrywasz? To będą vlogi z dwóch perspektyw.
Tak.
Tak.
Fox, pokaż swoją stylówę.
Wsiadaj.
Fox dzisiaj jedzie w fiolecie.
To jest ten backstage vloga Natalii aktualnie.
Tak.
Tak.
Dobra, wsiadam, nie ma co.
No wsiadaj. Co on ma taką brudną łopatkę? Słabo wyczyściłaś.
Bo Brudny.
No, to czemu? Mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia.
Mhm.
Galopujemy po ściernisku. O ile będzie na tyle wykoszone, że będzie można wjechać.
Cwana, ty masz wielokrążek.
Ale przepiłam go na te górne dziurki. Znaczy kółka.
No dobrze, dobrze.
Żeby nie było. Ja nie potrzebuję, bo mam grzecznego konia nawet.
Jestem za.
Dobrze. A Aaron ma aport. Jedziemy. Hejka.
Muszę tylko skrócić strzemionka. O!
<laughs> On się gryza.
Na wynos.
Chodź, Aaron. Widzowie, jesteśmy właśnie obok ścierniska i jest w sumie wykoszone tak jak było ostatnio, tak jak miałam sesję. Czyli da się tu galopować, tylko jest bardzo mało miejsca. Ale jest taka długa prosta, na której mogłybyśmy nawet obok siebie galopować. Także Natalia, wjeżdżamy na ściernisko.
Czekaj, bo wpadłam w pajęczynę.
Wpadła w pajęczynę. Dobra, ja wjeżdżam. Patrzcie, jaki klimat w ogóle. Taki westernowy <laughs> trochę przez to pole. Idziemy szukać, jak dużo jest wykoszonego miejsca, po którym będzie można sobie tutaj śmigać. Fajnie, jak skoszą to całe pole. To już w ogóle będzie.
No.
Ale musimy się zadowolić chociaż taką prostą, jak jest tutaj. Trochę krótka. Bo ja wolę nie jechać tutaj po zakrętach ani nic, bo to są jeszcze takie, wiesz, pościnane kawałki słomy.
Ona ostra jest też.
No i to są ostre zakręty, żeby nam się konie nie powywalały. Ja wolę po prostej jechać.
No. Tam ładniej, bo słoneczko.
No. Nagram nasz galopik z góry. W ogóle ja muszę to GoPro ogarnąć, bo ja mam GoPro, ale dalej nie mam tej opaski. I muszę w końcu ją ogarnąć. Jedź, bo ja tu nie... Aaron!
Czekaj, bo ja też włączam nagrywanie.
Wow. Ale nie ścigamy się ani nic z tych rzeczy. Robimy taki spokojny galopik, bo to jest krótka ta prosta strasznie.
O ile się zatrzymam.
Zatrzymasz się.
Dobra, to najpierw ty nagraj, potem ja.
To możemy zrobić tak, że ty mnie nagrasz, a ja ciebie. Chociaż nie wiem, czy Fox ustoi w miejscu, jak Aaron będzie galopował.
Galopuję. Tam do płotu?
Ale ja mam cię nagrać, czy jechać za tobą?
Jedź za mną.
Okej.
Tam do płotu?
No do płotu i z powrotem. Znaczy, no, dobra. Jezu, ale fajnie tutaj się galopuje! Jeszcze one są takie grzeczne i spokojne. Tylko Aaron ciągnie do jedzenia. Dobra. Prrrr, ho, ho.
O Jezus! Co, jedziemy w drugą, czy nie?
Co?
Jedziemy w drugą?
No.
Ej, to ja teraz nagram może TikToczka. Czekajcie, widzowie, będę nagrywała TikToczka. <laughs> Dobra, widzowie, nagrałam TikToczka, pogalopowałyśmy po ściernisku i jedziemy dalej w naszą drogę. Jezu, wkurza mnie to, że mam uwaloną koszulkę tutaj.
Aaron idzie na jedzenie.
Aaron jest na uczcie. Aaron to jest słoma ogólnie, wiesz o tym? Ty jesz siano, a nie słomę. Idziemy i idziemy w nasz standardowy teren. Dobra, widzowie, zaraz ruszamy kusem. Tak? Tak. Jedziemy kusem. Zapraszam do kusa.
Już muszę się
Ja jestem gotowa i czekam. Ja bym mogła w sumie jeździć tylko w tereny. I nic więcej. Aaron, może zostaniesz koniem tym, jak to się mówi? Terenowym? Rajdowym. Będziemy na rajdy jeździć. Po całej Polsce.
Gotowe.
Zrobimy challenge, okrążyłam całą Polskę na koniu. Dookoła świata na koniu, jak ten, Patecki, tylko że na koniu. Ja w ogóle nie trzymam Arona. Mam totalnie luźną wodzę.
To z tym galopem
Miłe, nie? Takie miłe są.
Prawo?
Nie, w dół. Jedziemy stałą trasą wyznaczoną naszą.
Zapomniałam, już tak dawno nie byłam.
No nieźle. Aaron regularnie. Bez ogłowia, po głowiu, sonetem, z Foxem. On zawsze ma teren. Widzowie, wjeżdżamy na ścieżkę, na której Aaron się zawsze nakręca. I już teraz idzie nawet taki pobudzony, ale za chwilę będziemy galopować. Fox już w sumie prawie że galopuje. Dobra, przerzucam kamerkę na drugą stronę i lecimy. Aha, galopujemy już, super. Znaczy ja jeszcze ksuję ogólnie. O, galopuję. Dobra, przerzucam kamerkę na drugą stronę. Aaron jest mega grzeczny, o dziwo. Znaczy idzie w miarę tak żywo, ale czuję, że mam kontrolę nad nim i nie niesie mnie jak zwykle. On się ostatnio tak uspokoił. Ostatnio się tak dogadujemy. O Jezus! Przyjmuję wszystkie liście na twarz. Super. Od tej prędkości to aż mi łezka poleciała.
Ty nie ścigaj się, nie próbuj nawet go wyprzedzać. Aaron w ogóle zrobił przed chwilą lotną. Zwalniaj już, bo tam zaraz kamienie będą. Fox się zaciął. Fajnie jak się jedzie z tyłu, bo tak naprawdę nie muszę nic robić. <laughs> Bo on idzie tak jak Fox. Jak tam? Jak tam wrażenia?
To jest właśnie powód, dla którego ja nie nagrywam nigdy galopu. Bo ja chyba bym się wtedy nie zatrzymała. On i tak strasznie leciał i w ogóle musiałam go bardzo niemiło potraktować.
Aaron grzeczny, jeszcze jak jedzie jako drugi, to w ogóle ideolo.
Zaczynamy ewidentnie jeździć więcej w terenie.
Dobrze.
Zmęczyłam się.
Ja jestem chętna, tylko teraz jutro Aaron ma masaż, więc nie wiem, kiedy pojedziemy. W przyszłym tygodniu.
Znajdzie się. Musimy jeszcze do Maka jechać.
Tak, koniecznie, póki jest ciepło.
No.
Mamy już galop za sobą, teraz sobie będziemy chwilę wstępować i w ogóle jeszcze jak wrócimy, to ja będę musiała wsiąść jeszcze na drugiego konika, ponieważ Rudy jest na wakacjach z Nikolą, więc poprosił mnie, żebym jeździła na Lamirosie i miałam na nim jeździć. I już od 3 dni nie jeździłam, więc trochę się obijam. Więc dzisiaj muszę koniecznie na niego wsiąść, bo już na mnie krzyczał, że czemu nie wsiadałam do konia. Dlatego dzisiaj poruszam jeszcze Lamiroska. Zrobiłyśmy jeszcze galop w innym miejscu niż zwykle, bo sobie trochę skróciłyśmy trasę i przyjechaliśmy sobie tędy. Aaron bardzo grzeczny, teraz już przeszliśmy do stępa, bo to są takie kamienie. I starałam się go zatrzymywać bez wodzy w ogóle, żeby się szykować do mojego treningu na Cordeo, który znowu będzie niebawem. I był bardzo grzeczny. A Fox jak tam?
Szybko.
Szybko.
To jest jedyne określenie.
To jest twoja wina, bo nie było cię dawno w terenie.
To prawda.
Jak będziesz jeździła regularnie, to będzie grzeczniutki.
I następnym razem chyba zmienię wędzidło.
Ej, ale ja w ogóle tego wędzidła nie używam. Mam wielokrążek, ale ja jadę na luźnej wodzy praktycznie.
Nie no, pamiętasz jak w zeszłym roku dosyć często jeździłyśmy na tereny i one potem były już naprawdę miłe. Więc to jest kwestia tego, że on po prostu dawno nie był w terenie.
No i się cieszy.
Dokładnie.
A Aaronowi się trochę nie chce. Ale spoko, Aaron, będziesz miał teraz wolne 3 dni pewnie.
A Fox, jutro jedziemy w teren.
Ej, ja mogę pojechać jutro z tobą w teren na Lamirosie w sumie.
Dobra.
Dobra. To po masażu Arona jakoś.
Okej. Dobra.
Dobra, widzowie, będzie kolejny odcinek z terenu, tym razem będę je na innym koniu.
Tylko ja muszę najpierw pracę skończyć.
No to ja mam masaż pewnie jakoś na 13.
No to idealnie.
No. To później terenik sobie pojedziemy.
Tak.
Tak. Dobra, widzowie, wjeżdżamy na naszą ostatnią ścieżkę z galopem. Ja wam oczywiście nagram galopik i później będziemy skakać przez przewalone drzewo, bo Nicole, jak byłam z nią w terenie, ostatnio znalazła takie drzewko, przez które możemy sobie skakać, więc zobaczymy, jak dzisiaj sobie Fox poradzi z tym drzewem. Tak, tak. O Jezu, Aaron już chce.
No poczekaj, bo ja jeszcze muszę nagrać.
No dobra, ale on już wie, że to galop. On już ciągnie.
Dobra.
Dobra, ja jadę pierwsza, bo on już nie może. Hop. Aaron super reaguje na słowo hop. On wie, że to galop po prostu. Ten galop będzie ucięty. Był ucięty, ponieważ nam konie odpaliły i musiałam inaczej złapać telefon.
Ja się pytam, co ty zrobiłaś?
No bo mój koń się roweru przestraszył, bo mijaliśmy rowerzystę.
To twoja wina.
No i trochę odpalił.
Przez to, że Aaron ruszył, to Fox też ruszył.
Dziki koń. A ja go nie mogłam zatrzymać.
A ja jechałam jeszcze z telefonem w ręku, bo chciałam nagrać.
Ja też. Ja też, obowiązkowo.
Chciałam nagrać widzom kawałek galopu, ale chyba nic z tego nie wyszło.
To nie jest przeznaczone nagrywanie galopu. Bardzo mi przykro. Mi aż łza poleciała z tej prędkości.
Ja musiałam schować telefon.
No, ja nie umiałam schować telefonu i miałam go w ręku, ale tak i tak nic nie widać na tym nagraniu, bo trzymałam wodze w dwóch rękach i telefon jeszcze.
Ja próbowałam schować telefon, ale Fox tak ruszył za Aaronem i potem jeszcze Aaron odpalił i już w ogóle to było skazane na klęskę.
No ja też próbowałam. No bo to przez tego pana na rowerze. On...
Wszystko twoja wina!
Nie, to wina pana na rowerze, on wystraszył.
Twoja wina. Mhm.
O Boże, no pierwszy raz cię koń poniósł?
Nie, nie pierwszy.
No, to nie przeżywaj tak. <laughs> Zaraz ten ci pokażę przeszkody do skakania. Przeszkodę jedną. Wjeżdżamy na ścieżkę z przewalonym drzewkiem. Jak chcesz to nagrać, że jedziemy jedna za drugą, czy najpierw ty, a potem ja?
Chyba najpierw ty, a potem ja.
No dobra, to tak zrobimy. O Jezu, jak zwykle oczywiście gałęzie na moją twarz. Dobra, to jest ta taka, co leży na wprost. Zaraz wam pokażę, widzowie. Tutaj mamy taką kłodę, ona jest w ogóle pod górkę. I tam jest drzewko. Prawdziwy cross. Tak samo jak na crossie masz pod górkę przeszkody, to tutaj też masz. Kto pierwszy?
Ty.
Ja? To mnie nagraj.
Dojechaliśmy. Dojechaliśmy.
Jezu, jak blisko podszedł. To jest parodia skoków po prostu. No bo nie wiedziałam, czy będzie pasowało, czy nie, ale on uratował i podszedł bardzo bliziutko. Dobrze, że to jest małe. Pięknie, Aaron, pięknie. Teraz ty. Uwaga, widzowie. Leci Fox. Aaron, stój. Prrt.
Uwaga, jadę.
No czekam.
Tak blisko mi wyszło. To była chyba nasza pierwsza mini krosóweczka w życiu. Znaczy w moim życiu, nie, w moim życiu w sumie nie. W jego tak mi się wydaje. Ale nie patrzył, więc jedziemy jeszcze raz.
Jeszcze raz?
Jedź jeszcze.
Ja nie chcę jeszcze raz.
Ale ja chcę jeszcze raz.
To jedź, ja mogę tu stać, mi niepotrzebne.
Podobało mi się.
Aaron, ty stój. Stój! Natalia ma wielką potrzebę, żeby skoczyć to jeszcze raz, więc jedzie drugi raz.
Jadę. Juhu!
Jaka radość w ogóle. Mhm, pojechała sobie. Aaron Fox cię zostawił. Gdzie ty jesteś? Jak ci się podoba przeszkoda?
Podobało mi się bardzo.
To cudownie, wracamy do stajni.
Jedziemy.
Dobra, widzowie, wracamy sobie już do stajni. Podsumowując teren, Aaron spisał się na medal, z wyjątkiem ostatniego galopu. No ale wybaczam mu, bo on się spłoszył. I to tylko dlatego poniósł, ale ogólnie był bardzo grzeczny. A Fox? Jak Fox?
Fox daje mocne 3 na 10. Nie no, dobra.
Czemu tak nisko?
Nie było tak źle, po prostu trochę leciał, ale to nie jest jego wina, bo on po prostu dawno nie był w terenie.
Grzeczny był. No, właśnie, a ty go oceniasz.
Ale już jak byliśmy na tym drewienku skakać, to pod górkę już nie chciał tak bardzo szybko galopować, więc no.
Bo się wyżył. Tak Aaron poniósł.
Dokładnie.
No, koniki grzeczne, wracamy do stajni.
To jest miejsce, w którym uwielbiam stawać.
<laughs> Czemu?
No bo tu jest tak ładnie, takie ładne widoczki są. A jeszcze jak jest
Ładniej jest tam, gdzie galopowałyśmy, moim zdaniem, na tym ściernisku.
też, a jeszcze jak jest, wiesz, zachód słońca czy coś i tak pięknie to wszystko wygląda.
Nostalgicznie.
No. Idziemy do stajni.
Tak. No nie, patrzcie, jakie ładne różowe niebo. Dzisiaj jest, a wczoraj nie było, a wczoraj miałam różową sesję Barbie i by idealnie pasowało, ale trudno. Pomóc ci?
Fox to zamknął. Możesz otworzyć?
Z drugiej strony miałaś go minąć, bo jemu tak niewygodnie. Dobra, patrzcie, jak to się robi. Pyk. I gotowe.
Aronek już w boksie, je sobie kolacyjkę. Ja muszę tutaj posprzątać moje rzeczy i jeszcze ogarnąć dostawę paszy, bo przyjechała dzisiaj do nas pasza z Four Horses i muszę to wszystko powsypać do pudełek i tak dalej, będzie trochę roboty z tym. I jeszcze czeka mnie drugi koń, więc to jeszcze nie koniec filmu, moi kochani. Dobra, uznałam, że najpierw wsiądę na Lamirosa, ponieważ jest teraz jeszcze jasno i wolałabym pojeździć na dworze, a później zajmę się ogarnianiem paszy i tak dalej. Jeszcze zrobię Aronowi meszyk, ale to później, najpierw jeździmy na Lamirosku. Tylko muszę jeszcze iść do auta po ładowarkę. Oto drugi konik, na którym będę jeździła. Lamiros, jest to koń Rudego, <laughs> znaczy Bartka. I muszę na niego wsiąść, bo on jest na wakacjach z Nikolą, więc jeździmy. W ogóle on jest strasznie wysoki, patrzcie, jaki jest duży. Większy niż Aron. Znaczy no, to nie trudne, żeby być większym od Arona. Ale dobra, czyścimy go i idziemy jeździć, tak? A jutro jedziemy w teren. Lam, cieszysz się? Co ty taki szczur jesteś w ogóle? Jaki zły. O Jezu, jakie tupnięcie. Jakiś wściekły koń. Idę już z osiodłanym konikiem na plac i w ogóle to jest jakaś masakra, bo on jest taki wielki. Ledwo to siodło na niego w ogóle wrzuciłam i czyszczenie zajęło mi tak długo, bo nie mogłam dosięgnąć, bo on jest gigantyczny jakiś. Patrzcie, patrzcie, jaka jestem przy nim mała. No dobra, nie aż tak, ale ja nie jestem przyzwyczajona do takich dużych koni. I jeszcze takie miał duże kopyta, takie ciężkie z podkowami. Ale dobra, pojeździmy. Zaraz zobaczycie, jak w ogóle wygląda Lamiros w całości osiodłany. Ja nie wiem, o co chodzi, ale w rudego ogłowiu nie ma ani nachrapnika, ani podgardla i napisałam do niego, co to ma być. On powiedział, że on tak jeździ. Więc okej. Stój. Czaprak taki o. Taki o tutaj. Ochraniaczki jakieś zwykłe. I on w ogóle będzie bardzo dużo kaszlał. On często kaszle, bo on ma rao. Dlatego stoi też na dworze, on nie stoi w stajni na ogół. Więc będziecie słyszeć często kaszlenie ze strony Lamirosa. Jakoś się wdrapałam na tego wielkiego konia i już siedzę na Lamirosie. I uznałam, że dzisiaj zrobimy taką krótką dosyć jazdę, bo jest już późno i zaraz będzie ciemno, a ja chcę iść na dworze. A jutro po prostu pojedziemy w teren i już będzie miał pełną jazdę. Dzisiaj taki luzik będzie miał bardziej. Bardziej chodzi o to, żeby on się tutaj poruszał ze względu na to swoje rao, a nie żeby go jakoś męczyć. Patrzcie w ogóle na tą grzywę, to jest masakra. Ja nie wiem, co Rudy robi z tą grzywą, ale w ogóle jej nie obcina. Ja ją próbowałam czesać, ale ona się układa na dwie różne <laughs> strony. Jeszcze nawet nie ma odżywki żadnej do grzywy, ani nic. I Lamiros w ogóle smaczków od niego nie dostaje, on jest taki biedny. <laughs> Ale ja już mu dałam, nadrobiłam to. Wstępujemy, tylko on coś ma zamułę trochę. Kończyłam już jeździć na Lamirosie i nie galopowałam, bo jakoś mi go było szkoda, jak on tak kaszlał. Nie wiem, czy jutro pojedziemy jeszcze w ten teren, zobaczymy. Ale wzięłam jeszcze od Aronka krem na oddychanie i posmaruję mu nosek. Może będzie mu trochę lżej, bo mi tak szkoda go, jak on tak kaszle, biedny, chociaż Rudy mówił, że to jest u niego normalne, że on tak zawsze i że on musi się ruszać, żeby sobie odkaszlnął, więc Może tak jest, ale po prostu mi jest tak go szkoda. Posmarujemy mu zaraz nosek. Nosek posmarowany. To jest w ogóle taki kremik właśnie, który ma udrożnić drogi oddechowe i ułatwić odkrztuszanie tego, co on tam ma zalegające w płucach. I na pewno mu się on przyda. To jest właśnie kremik dla koni z REO i z innymi problemami oddechowymi. Biedny, ty jesteś malutki. Biedny. Idziemy już na dwór do twojego zewnętrznego boksu, bo się tu męczysz w tej stajni, nie? Chodź. Wracamy na stajnię Aronka i trzeba zrobić jeszcze Aronkowi jedzenie, ogarnąć jego paszę i zrobić jedzenie Sonetowi. Ja dzisiaj chyba w ogóle do domu <laughs> nie wrócę, bo już jest 22, że ja będę chyba o 23 dopiero w domu. Masakra. Jesteśmy już w paszarni, mamy tutaj worki z paszą Arona i wszystko to musimy przysypywać tutaj, tutaj i tutaj. Już zrobiłam Aronowi meszyk, więc on sobie będzie stygł. Ja w tym czasie porobię to wszystko, zrobię jedzenie dla Aronka i dla Soneta. I zaraz jeszcze damy Aronowi meszyk. Dobra, ogarnęłam już tutaj wszystko. Sieczka na swoim miejscu, ledwo się zmieściła w ogóle, więc wsypałam trochę więcej Aronowi sieczki do pudełek niż zwykle, żeby jakoś to pomieścić. Musli też już wsypane. Tu jest jeszcze resztka sieczki, która mi została. I patrzcie, jaki syf. Muszę to wszystko pozamiatać, bo po prostu masakra. Teraz jeszcze damy Aronowi meszyk i się stąd zwijamy. Dobra, pozamiatałam już tu wszystko, jeszcze pobrudziłam. Bierzemy jedzonko dla Aronka i idziemy go nakarmić, grubasa. Aron, nie to, patrz, mam tutaj meszyk. To zostaw, to na jutro, a tutaj jedz to. No, smacznego. ASMR, wersja Aron. Aron nie. Idź to może dam trochę bardziej do boksu, co? Chodź. Chodź, cofnij się, cofnij, cofnij. Proszę, tutaj sobie jedz, bo ja widzę, że cię twoje śniadanko kusi. Jezus, czy ty musisz się na każdego konia szczurzyć tak brzydko, a potem się dziwisz, że ciebie nikt na padoku nie lubi, jak ty taki jesteś. Dobra widzowie, ja niedługo wracam do domu, bo muszę zmontować jeszcze sporo filmów zaległych dla was. Aron sobie kończy jeść meszyk, więc ja się z wami żegnam. Jeśli wam się podobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!